Ciała zmarłych kryją sekrety, które mogą odsłonić tajemnice zbrodni. Już za chwilę w HBO szokujący dokument z cyklu Bez cenzury. Sekcja zwłok 6.
Zapraszamy na Ostry Piątek w HBO. Tajemnicza grupa przestępcza uprawiająca staroindiańskie obrzędy w filmie akcji Czarny Świt. Z cyklu Bohaterowie kina akcji Steven Seagal. Wyznania w taksówce, część piąta, Las Vegas. Ostry Piątek, 31 marca, początek o 20.
Pan Frank Sinatra.
Bogaci, wpływowi, sławni, ludzie sukcesu lat 60.
Panie i panowie, senator John F. Kennedy.
Kulisy ich życia i kariery.
Co w nim takiego jest?
Wielkie skandale.
Świetnie się bawi.
Ciemne interesy.
Mnie wyświadczysz przysługę.
Miłość i nienawiść.
Drań.
Joe Mantegna, Ray Liotta. W filmie produkcji HBO Ludzie rozrywki. Premiera w HBO w sobotę o 22:15.
Bez cenzury. Cykl filmów dokumentalnych poruszających tematy ważne i kontrowersyjne. Miejsca, które odwiedzicie tylko z nami. Wyznania, których nie usłyszycie nigdzie indziej. Sytuacje, wobec których trudno o jednoznaczne stanowisko. Bez cenzury. Tylko w HBO. W czwartki o 20.
Czasami normalny dzień pracy w ciągu sekundy przeradza się w horror. Niewinni ludzie stają się ofiarami szaleńców, terrorystów, przypadku. Ktoś wyciąga nóż, strzela do ciebie lub bierze jako zakładnika. Relacje ludzi, którzy otarli się o śmierć, wykonując swój zawód w filmie dokumentalnym Śmierć na etacie. Premiera w HBO w czwartek, 13 kwietnia.
Zapraszamy na dokument z cyklu Bez cenzury.